Dziś w szczególności dla osób zainteresowanych moją twórczością, ewentualnie zainteresowanych twórczością psychiatryczną, ewentualnie zainteresowanych życiem, fragment książki Przeżycia psychiatryczne Piotra Nieświętego, rozdział trzeci. I oczywiście apeluję do osób, które mam komentować, żeby trzymały się bacznie kanonów yy, dzisiejszej przyzwoitości oraz niech pochwalą się swoimi dziełami, zanim zaczną o moich mówić. Rozdział trzeci, wersja promo, rozdział trzeci, katatonia, granica światów. Wejście w przestrzeń między światami, stan zawieszenia. Kiedy wspominam tamten czas, widzę siebie w dwóch zupełnie odmiennych światach. Z jednej strony bezruch, cisza i osobliwe zawieszenie zmysłów. Z drugiej nieograniczona i nieograniczona energia. Jakbym mógł wszystko i jak był jednocześnie ponad wszystkim. Dziś nazywam to katatonią. Lecz wówczas przeżywałem to jak wyprawę do galaktyki snu. Katatonia jest zespołem objawów, w których występuje naprzemiennie osłupienie, stupor i pobudzenie furor. Osoba, która mo- osoba może trwać w stanie skrajnego bezruchu albo w intensywnym stanie pobudzenia ruchowego. Czytałem kiedyś w internetowej encyklopedii zdrowia psychicznego. Zapamiętałem i potrafię odtworzyć ten cytat, bo w pełni, w pełni oddaje to, co działo się w mojej głowie i w moim ciele. Nie byłem ani martwy, ani żywy, może tylko zawieszony w przestrzeni między jawą a snem. Bez ciężaru, a za to z nieuchwytnym, a jednak przytłaczającym poczuciem, że dzieje się coś transcendentnego. Katatoniczny stupor, wejście w pustkę. Pierwsze wspomnienie to moment, w którym moja głowa była jak tak lekka, że czułem się, jakbym uniósł się na granicy szarej mgły. Miałem wrażenie, że świat wokół mnie skurczył się do wymiarów kropelki rosy, a ja byłem wielkim drzewem, które tę kropelkę podtrzymuje. Nie byłem w stanie mówić, poruszać się, reagować. Czułem powolne pulsowanie w przegubach i skroniach, tak subtelne jak migotanie dalekich gwiazd. Oczy miałem szeroko otwarte, utkwione w jednym punkcie, a zarazem we mnie samym rozpościerała się cała galaktyka. To był stan wewnętrznego konstansu. Świat zewnętrzny zdawał się zamierać, lecz mój umysł na swój sposób eksplodował. W tym jednym punkcie światła i ciemności myśli zaczynały przechodzić we wszystkie strony jednocześnie, niczym węzły w kosmicznej sieci. Nie musiałem nic robić, byłem na kamień, jak kamień zawieszony ponad pustynią. Ale paradoksalnie w tym stanie niewzruszonego stuporu czułem, że robię więcej niż kiedykolwiek. Obserwuję to, co niewidzialne, a zarazem nadaję temu formę. Stan katatonicznego stuporu może przypominać zamarcie w bezruchu, jednak w umyśle pacjenta może toczyć się prawdziwa burza. Przeczytałem w jednym z artykułów na blogu psychologicznym. Dokładnie tak to pamiętam. W tamtej chwili przeżywałem na przemian pustkę i pełnię. Nie byłem ani tu, ani tam. Chciałem zniknąć, a równocześnie istniałem. Bardziej niż kiedykolwiek. Katatoniczny furor, gdy wszystko wybucha. Potem przyszły inne chwile. Moment, w których czułem się, w którym czułem, momenty, w których czułem się jak żywe słońce, pożerające własną koronę. Budziła się we mnie niepohamowana energia. Ogarniał mnie katatoniczny furor, a więc stan, w którym ciało, tak długo pogrążone w stuporze, przypomniało teraz rozszalałą burzę. Z mojego punktu widzenia widziałem wtedy całą galaktykę. Serce waliło jak oszalałe, umysł zdawał się przemieniać mnie w herosa, który potrafił ocalić planetę przed nadejściem czarnej dziury. Skakałem pomiędzy gwiazdami, chcąc powstrzymać ten kosmiczny potwór przed pochłonięciem Ziemi. W środku mojej psychozy czułem, że jestem czymś więcej niż człowiekiem. Byłem międzywymiarowym strażnikiem, siłą zdolną odpychać nicość i zapadający się horyzont zdarzeń. Zdawałem się wreszcie i wrzeszczeć i śmiać jednocześnie. Nogi rwały się do biegu, choć ciało miało być, ciało być może nie poruszyło się nawet o centymetr. Na tym momencie zakończymy czytanie tej oto wiekopomnej księgi. Dowiedzieliście się Państwo już wiedzy encyklopedycznej oraz wiedzy praktycznej z przeżycia katatonii. Czym jest? To jest rozdział trzeci. Spośród wielu rozdziałów tej książki serdecznie zapraszam do zakupu i do zapoznania się z moją twórczością. A to robimy w ten sposób. Wchodzimy na stronę Amazon, Amazon, Amazing, it's amazing, Amazon przedsiębiorstwo. Wchodzimy na oficjalną stronę Amazona, wpisujemy w wyszukiwarce Piotr Kobylarz, pyk, Enter i szukamy książki która się nazywa Przeżycia psychiatryczne Piotra Nieświętego. Proszę. Bardzo głęboka i osobista wyprawa do wnętrza ważnej dla ludzkości, o czym można przekonać się, choćbyśmy byli najmniejszym ziarenkiem. O tym można się przekonać w tej lekturze. Dziękuję serdecznie, zapraszam serdecznie do lektury.